Witam Was serdecznie. Czy warto kupować rośliny z przeceny? No pokażę Wam jeden z moich przykładów. Ananas przeceniony na minus 70% w pomarańczowym markecie. Kosztował 50 zł, czyli zapłaciłem za niego 15, a tylko dlatego przeceniony, że był złamany owoc, leżał obok rośliny. No i takim sposobem roślina trafiła na półkę śmierci, tak zwaną. Zakup zrobiłem w sierpniu. Po miesiącu dał mi około 5 odrostów. Odrost w tej chwili wygląda w ten sposób. Już taki ładny. No i tutaj, jak widzimy, jest bardzo, bardzo dużo właśnie tych odrostów. Zaraz spróbuję to wyjąć z donicy i Wam pokazać, jak to się prezentuje. No okej, zabieramy się za wyjęcie roślinki. Rozluźnię ziemię, tak żeby łatwo można było dostać się do każdej sadzonki. No akurat tutaj są dwie. Patrzcie na to. Sadzoneczka jak marzenie. Korzenie są. Oddzielamy dalej. No, kolejne dwie odpadły. Jest piąta. No i jest szósta. Ta roślinka mateczna, która już nie ma szans zaowocowania, bo ananas owocuje i obumiera bądź wydaje odrosty. Ta roślinka zostanie posadzona jeszcze raz do doniczki. System korzeniowy ma zdrowy i ona jeszcze na wiosnę powinna mi dać odrosty, także to nie jest nic straconego. A taką roślinkę posadzę z powrotem do doniczki. Może nie tej, bo tylko takiej. Ziemia już jest przeszykowana, wilgotna, z perlitem, tak żeby utrzymywało wilgoć.
No i proszę bardzo, jest sadzonka. Tak jak wspomniałem, to jest tylko jeden z przykładów, dlaczego warto kupić rośliny z tak zwanej półki śmierci. Tych roślin mam u siebie więcej. Między innymi Clivia Nobilis, nie Nobilis, Miniata, bo Nobilis kupiłem sobie w sklepie ogrodniczym, ale Miniata została zakupiona właśnie z przeceny. No i w tej chwili idzie podwójny kwiat. Wkrótce Wam to pokażę, no ale troszeczkę musi jeszcze podrosnąć. Pąk kwiatowy. No a ile uzyskałem sadzoneczek? Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, no i posadzona szósta. I na jesień miałem 5, czyli 11 sadzoneczek z takiej rośliny, która była przeceniona za 15 zł. Warto? No sami to ocencie. Tak się roślinki prezentują po przesadzeniu w oddzielne doniczki. Roślina mateczna, która prawdopodobnie powinna wydać jeszcze jakieś odrosty. No i 6 oddzielonych w tym momencie młodych ananasków. No i jeden z tamtego roku. To tyle w tym filmie. Pozdrawiam i do kolejnego. Cześć!